Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Ile liczb całkowitych x spełnia nierówność 2 przez 7 mniejsze od x przez 14 mniejsze od 4 trzecich? W tym zadaniu sprowadźmy sobie te ułamki do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla 7, 14 i 3 będzie 42, czyli po prostu 3 razy 14. Czyli tutaj muszę domnożyć górę i dół przez 6. Tutaj górę i dół domnażam przez 3, a tutaj górę i dół muszę domnożyć przez 14. Co otrzymamy? 2 razy 6 to jest 12 42, mniejsze od 3x 42 i tutaj mamy mniejsze od 4 razy 14 to jest 56 42. Mnożę stronami przez 42 i otrzymamy 20 mniejsze od 3x mniejsze od 56. Teraz podzielmy sobie stronami przez 3. 12 na 3 to jest 4, mniejsze od x, mniejsze od, tutaj będzie 19, 18 i 2 trzecie. I teraz zobaczmy, x jest z przedziału od 4 do 18 i 2 trzecich, tylko obustronnie otwartego przedziału. To pytanie, ile w tym przedziale jest liczb całkowitych, czyli tak, na pewno piątka się zawiera, szóstka, siódemka, wszystko aż do 18. No to możemy sobie policzyć, to wypiszmy na wszelki wypadek 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 i mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 możliwości. Odpowiedź A.